Ninja Gaiden cztery to pod względem gameplayu świetna gra akcji, tu nie będę was trzymał w niepewności, ale chyba najlepsze jest to, że faktycznie czuję, że gram w nową odsłonę Ninja Gaiden. Wiecie, niby oczywista oczywistość, ale od premiery trójki minęło już tyle lat, że wcale nie byłoby jakimś wielkim szokiem, gdyby formuła jakoś się zmieniła. Tymczasem od pierwszej walki czujemy, w co gramy i to niezaprzeczalnie rasowy Ninja Gaiden, łącznie z całkiem wysokim poziomem trudności, choć ten można sobie obniżyć, no i lekkim problemem jest jednak częściowo struktura kampanii fabularnej i to, jak zaimplementowano tutaj głównego bohatera poprzednich odsłon serii. Zacznijmy jednak od fabuły, czyli rzeczy, no przyznam bez bicia, sorry, dla mnie najmniej istotnej. W Ninja Gaiden cztery poznajemy nowego bohatera, to Yakumo z klanu Kruka. Gra rozpoczyna się, gdy próbuje on dorwać pewną kapłankę, też nową postać, Saori. Kapłanka przetrzymywana w pewnym więzieniu zdradza mu jednak sekret na pozbycie się raz na zawsze zagrożenia ze strony mrocznego smoka, tego potężnego złego bóstwa znanego z serii. Yakumo uwalnia więc kapłankę, czym zwraca uwagę Ryu Hayabusy, głównego bohatera cyklu Ninja Gaiden. Nie będę kłamał, historia obchodziła mnie przez całą grę tak jak, nie wiem, Liga Arabska w piłce nożnej albo curling. Czyli no w ogóle. Twórcy starają się w jednej grze przez kilka godzin wprowadzić postać tej Saori, uczynić ją mega tajemniczą, a potem starają się sprawić, że będziemy w jakikolwiek sposób z nią związani emocjonalnie, co się oczywiście w ogóle nie udaje. Nowy grywalny bohater natomiast jest nijaki, jak każdy ninja, tyle że no moim zdaniem ma gorszy projekt wizualny od Ryu, więc też jest ogólnie postacią gorszą. Ryu jest grywalny, o czym informowali już twórcy wielokrotnie, widzieliśmy go też w materiałach wideo. Natomiast sposób jego wprowadzenia do gry jest trochę dyskusyjny. Całość przypomina mi nieco sytuację z Devil May Cry cztery. Kto pamięta? Ręka w górę. Większość misji przechodzimy tam jako Nero, a nie Dante i tu jest podobnie. Z dziewiętnastu rozdziałów tylko w pięciu gramy Hayabusą. Wiecie, ja nie jestem fanem Ryu. Chodzi mi o to, że jest mi on szczerze obojętny. Ja tę serię cenię za gameplay, za system walki. Dlatego zepchnięcie kultowego bohatera na boczny tor mi nie przeszkadza. Natomiast niektórych może to zirytować, więc warto podkreślić. Z drugiej strony jednak trzeba przyznać, że nie ma tu żadnego oszukiwania ze strony twórców, bo jak powiedziałem, wszystkie materiały jasno pokazywały, że no Yakumo jest głównym bohaterem i to jest jego historia. Na pewno jednak słówko krytyki należy się za to, co robimy jako ten Ryu, kiedy już nim gramy. Otóż przemierzamy lokacje, w których wcześniej już walczyliśmy z wrogami i demonami jako Yakumo. Niektóre obszary są odrobinę zmienione, ale często te lokacje są identyczne. Trafiamy na szczęście na innych przeciwników, ale już no bossowie są na przykład ci sami, chociaż z dodatkowymi atakami i zachowaniami. No więc chociaż tyle. Ogólnie więc, o ile nie przeszkadza mi to, że Ryu nie gra tu pierwszych skrzypiec w historii, jest tylko w paru misjach, to już przeszkadza mi to, że są to misje, no mówiąc brzydko, trochę z recyklingu. I dodam, że granie Ryu sprawia przynajmniej na początku, bo potem to się rozkręca, wiadomo, wrażenie nieco uboższego doświadczenia, bo jako Hayabusa nie mamy dostępu na przykład do wybierania innych broni, poza jedną kataną. Jako Yakumo na przestrzeni całej gry, której ukończenie na normalu zajęło mi trzynaście godzin z kawałkiem, odblokowujemy jako ten bohater w sumie trzy dodatkowe bronie, z których każda ma oczywiście inny zestaw ataków. I potem jeszcze czwartą, ale to fabularnie zakazane, żebym wam powiedział w ogóle, o co chodzi. Z drugiej strony Ryu ma oczywiście inne ciosy, kombosy, swoje specjalne moce. Po prostu trzeba się przyzwyczaić do pewnych braków właśnie arsenału względem Yakumo. A przy okazji, po przejściu gry możemy sobie odpalić dowolny level i przejść go jako dowolna postać. Po kampanii odblokowujemy także szereg wyzwań, walk z bossami lub grupami przeciwników. Pokonując w formie takich wyzwań bossów, możemy odblokować sobie tę tajemniczą dodatkową piątą broń na stałe, jeśli przykładowo zechcemy przejść z nią grę ponownie na poziomie trudności Master Ninja, także odblokowywanym dopiero po pierwszym przejściu gry. Nawet na, na normalu jak przejdziecie grę, to odblokowujecie ten poziom wyższy niż hard. O ile fabuła mi totalnie powiewa, jak już powiedziałem, to już system walki nie pozostawia praktycznie nic do życzenia i bardzo na nim mi zależało, więc się cieszę. To jest walka z Ninja Gaiden, brutalna, niezwykle szybka, bardzo płynna. Jeśli graliście niedawno w remastery jedynki i dwójki, to poczujecie się jak w domu. Czuć tu też nutkę Metal Gear Rising, bo w końcu za większość developmentu odpowiada Platinum Games. Grę zaczynamy z podstawową kataną i dobrze, bo z jedną bronią łatwiej nauczyć się podstaw, jeżeli dla kogoś czwórka będzie pierwszą częścią Ninja Gaiden, z jaką mają do czynienia. Mamy atak lekki, silny, do tego rzucanie ostrzami. Ataki łączymy w przeróżne kombosy, a im dalej w las, czyli w kampanię, tym więcej kombosów, bo nowe ataki i techniki odblokowujemy regularnie podczas progresowania przez grę. Za zdobywaną walutę kupujemy przy checkpointach bardziej uniwersalne ruchy, jak choćby parowanie ciosów czy ulepszanie bloku, a za inną kupujemy nowe ataki dla każdej poszczególnej broni i ostatecznie naprawdę jest tego sporo. Do zwykłych ataków dochodzi specjalna forma Yakumo, aktywowana wciśnięciem lewego triggera. Gdy go przytrzymamy, to bohater jarzy się cały na krwiście czerwony kolor, a jego broń transformuje. Katana w długą katanę, zakręcone ostrze w absurdalne wiertło, a kij bojowy w potężny młot. Czwarta broń, którą zdobywamy, chociaż o tej mogę wam teoretycznie powiedzieć, ale jest tak wyjątkowa i moim zdaniem tak świetnie zaprojektowana, że nie powiem wam o niej nic, poza tym może, że jest trochę bronią dystansową, bo naprawdę będzie niesamowicie fajną niespodzianką, jak już ją odblokujecie. I w tej formie krwawego kruka mamy dostęp do innych, potężniejszych ataków. Czasem ich stosowanie jest wymagane, bo to na przykład jedyny sposób na skontrowanie niektórych ciosów wrogów, szczególnie bossów. Przyzwyczajenie się do tego jest kluczem do sukcesu, no bo w końcu to Ninja Gaiden, seria, która premiuje ofensywne podejście.
Kiedy walczymy z dużymi grupami wrogów, na ekranie panuje czasem totalny chaos, ale taki kontrolowany. Wszystko za sprawą częstych i efektownych egzekucji na wrogach, którym wcześniej poprzez agresywną metodę radzenia sobie z problemami odetniemy jakąś kończynę. I tacy pozbawieni ręki czy nogi wrogowie czasem mogą jeszcze nam coś próbować robić albo po prostu chodzą gdzieś po planszy, więc trzeba ich efekciarsko wysłać w zaświaty. Działa też na nich doskonale znane fanom cięcie z wyskoku, które nieraz błyskawicznie pozbawia ich głowy. To taka egzekucja idealna dla antyfanów przedłużonych animacji. Ogólnie grając w Ninja Gaiden cztery poczujecie się jak jakiś nabuzowany demon śmierci tańczący między wrogami i pozbawiony cienia litości. Niesamowita sprawa. Walkę naprawdę zrealizowano świetnie. Trzeba tylko pamiętać, że Ryu ma trochę tych ofensywnych opcji nieco mniej. Trochę szkoda, że w jego przypadku, jak wspomniałem wcześniej, nie mamy już różnych broni do wyboru, bo przecież w takim Ninja Gaiden dwa chociażby używał on bodajże sześciu czy siedmiu różnych broni, o ile dobrze pamiętam. Walki z bossami są niezłe, aczkolwiek przyznam, że żadna nie zapadła mi jakoś bardziej w pamięć. To głównie za sprawą chyba niezbyt ciekawych lokacji, w których te walki toczymy. Wyjątkiem jest finałowa, najbardziej efekciarska, ale weźmy na przykład pojedynek z pewnym ninją przed końcem gry. To niby ważne wydarzenie fabularne, a bijemy się po prostu w sterylnym, nudnym, szarym korytarzu. Trochę szkoda, że nie zadbano bardziej o wywierające wrażenie okoliczności środowiskowe walk z bossami. Jeśli chodzi o poziom trudności, to raczej udało się tu zachować ten charakterystyczny dla serii. To znaczy na normalu jest trudno, ale dopóki nie przyzwyczaimy się do stylu rozgrywki i pewnych schematów. Po powiedzmy godzinie dwóch jest już przyjemnie i faktycznie no normalnie. No chyba że wejdziemy przez magiczne drzwi do tak zwanych purgatories, czyli specjalnych wyzwań. Tam trudność nawet już na normalu jest podkręcona, a wrogowie bardziej agresywni. Jednak właśnie nawet na normalu gra stale wprowadza nowych wrogów, więc nie jest tak, że przejdziemy całość używając tylko dwóch tych samych ataków na krzyż. No i wiadomo, po każdej misji mamy punktację, a przecież głupio tak nie dostać na końcu chociaż tej literki A, prawda? Na hardzie grałem tylko przez moment i faktycznie wrogowie są bardziej agresywni i musimy idealnie reagować na ich zachowanie. Tu już nie ma miejsca na pomyłki przy parowaniu ciosów i kontrach. No ale jest też Hero Mode, ten poziom trudności to ten najłatwiejszy i granie na nim no nie sprawia żadnej przyjemności. Można ustawić sobie takie asysty, że gra w zasadzie przechodzi się sama. Ja rozumiem takie rzeczy w grach wideo, bo to rozwiązania, które pozwalają ludziom po prostu poznać fabułę, ale w tym przypadku no jaką fabułę? Ale cóż, obecność tych ułatwień mi nie przeszkadza, biorąc pod uwagę, że te wyższe normalne poziomy trudności zaprojektowano z głową. A propos trudności, to chciałbym też powiedzieć, że słabym rozwiązaniem jest dawanie w droższej edycji gry, Deluxe, waluty Ninja Coin. Otrzymujemy aż pięćdziesiąt tysięcy monet na starcie gry, co oznacza, że już na początku gry możemy wykupić sobie więcej nowych ataków niż w przypadku, gdybyśmy grali w podstawową wersję. Powtórka z rozrywki z Red Orbami z D M C pięć. Trochę słabo, nawet jeśli dosyć szybko tę walutę zarabiamy, a kolejne unlocki są całkiem drogie.
Walka to główne danie, ale czasem też w grę wchodzą elementy platformowe. I okej, są dobrym przerywnikiem, ale czasem, muszę przyznać, mnie wkurzały. Głównie przez nieprecyzyjne sterowanie, szczególnie podczas fragmentów wymagających doskoczenia do ściany, po której trzeba przebiec, albo szybowania w korytarzu wiatru. Z kilkanaście razy zdarzyło mi się po prostu spaść w przepaść i nie czułem, że to z mojej winy. Niektóre sekwencje tego typu są też moim zdaniem odrobineczkę przedłużone. Jeśli chodzi o warstwę wizualną, to sami widzicie i ja mam chyba tu najmniej do powiedzenia. Niektóre kawałki z soundtracku są naprawdę niezłe i przypominają troszeczkę hity z Metal Gear Rising, ale nie zapadają tak samo w pamięć jak na przykład Rules of Nature. Grafika z kolei nie zachwyca, jest po prostu ok. Twórcy postawili tu na płynność, a nie wizualne fajerwerki. Momentami całość wygląda tak, jakby mogła zadziałać nawet na P S cztery. Za trzysta złotych można chyba oczekiwać trochę więcej, no ale z drugiej strony pamiętajmy, że na ekranie dzieje się naprawdę momentami tyle, że być może lepsza jakość niektórych elementów, tekstur czy jakichś tam efektów środowiskowych zaburzałaby tę właśnie naprawdę idealną płynność, a optymalizacji na pececie też nie mogę nic zarzucić. Ostatecznie Ninja Gaiden cztery zachwyciło mnie systemem walki, ale tylko tym. To oczywiście nie takie straszne, bo w tym gatunku, w grach tego typu więcej mi nie potrzeba. Czy warto zagrać? No z pewnością, właśnie ze względu na cudowną walkę moim zdaniem. Ale wiecie, niekoniecznie za pełną sugerowaną cenę. No chyba że jesteście fanami serii i wyciśniecie z tej gry ostatnie soki. Lepsze wprowadzenie Ryu do gry z pewnością przyczyniłoby się do tego, że rekomendowałbym ten tytuł nieco bardziej ochoczo, ale jednak rozdziały z tym bohaterem naprawdę mnie trochę rozczarowały. Ale może u was jest inaczej. Ninja Gaiden cztery jest dostępne w Game Passie, więc pewnie wielu z was, wiele z was ten tytuł ogra. Wtedy koniecznie dajcie znać, jak wam się podoba. Bo wiecie, wasze komentarze to karma dla algorytmu YouTube'a, więc jak zawsze będę za nie wdzięczny. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
見えた。
東京ほどの大都市がこんなにめちゃくちゃになるなんてね。